Prezydencie Bronisławie Komorowskim. Tu chodzi o zakupy sprzętu wojskowego. My szczegóły tego pokażemy, jaki jest bezpośredni, osobisty związek Bronisława Komorowskiego i jego otoczenia z tą aferą. Ale no, jak możemy być traktowani jako państwo poważnie, jeżeli w sytuacji zagrożenia państwa nie jest istotne to, jaki sprzęt się kupuje, jak on się nadaje, tylko osobiste geszefty na takim poziomie no, kompromitująco, powiedziałbym, rodzinnym. No, znaczy czy przyjacielskim. No to my na mapach sztabowców Pentagonu jesteśmy napisani: uwaga, uwaga, tu omijać, bo można ugrzęznąć, ukradną gąsienicę albo sprzedadzą jakieś tajne informacje.
To śmierdzi.
Rzeczywiście, no, prezydent Komorowski jest odpowiedzialny za ten fatalny stan państwa, w którym Polska jest bezbronna. I to trzeba podkreślać. Polska jest bezbronna, bo prezydent Komorowski jest prezydentem od 5 lat i przez wiele lat był ministrem obrony. To on rozbroił armię, doprowadził do tego, że jest wielkości jednego stadionu.
No dobrze, a czy podczas wczorajszej debaty udało się Bronisławowi Komorowskiemu narzucić tą kompletnie absurdalną narrację? No ale tutaj był
Dla zwolenników tak. Dla jego zwolenników on narzucił tę narrację pod tytułem to pan Andrzej Duda rządził w Polsce i Polska jest dzisiaj w przeróżnych kłopotach, prawda?
że to Andrzej Duda rządził.
Z powodu tego, że podsekretarz stanu w ministerstwie, zajmujący się zresztą prawem konstytucyjnym i prawem administracyjnym, jest odpowiedzialny za wszystkie krzywdy, jakie się stały. To jest narracja oczywiście całkowicie nieprawdziwa, tylko odbierzmy to jak
Dobrze, ale kto ją kupi w takim razie? Albo kto ją kupił?
jego zwolennicy na pewno.
Znaczy jego zwolennicy, ten twardy elektorat Platformy, wcale nie oczekiwał, że Komorowski powie coś prawdziwego, tylko przejmie inicjatywę, że pokaże.
Ja myślę, że i stało się to.
Znaczy, ja przepraszam, Radosław Sikorski kiedyś powiedział, że prezydent może być też chamem i dokładnie tego oczekiwał elektorat Bronisława Komorowskiego. Ja przepraszam, oczekiwał no, kogoś bardzo mało grzecznego, bo oni mają ten sposób podejścia do reszty Polaków. Nam się należy, my tu rządzimy i kopa w mordę. I dokładnie z taką butą Bronisław Komorowski im pokazał, że jest liderem, bo oni potrzebują gangstera, który się kieruje mafią, nie prezydenta. Gangstera, który kieruje mafią i taką rolę bardzo skutecznie podjął. No, ktoś, kto tak kłamie, no nie jest prezydentem, tak? Nie spełnia roli funkcji prezydenta, bo prezydent jest od przestrzegania prawa i mówienia prawdy ludziom, tak? Ale okazało się to dla tej mafii zarządzającej Polską bardzo skuteczne. I trzeba o tym pamiętać. Tyle tylko, jeszcze dopowiem jedną rzecz, tyle tylko, że pozostałemu elektoratowi, który się waha, elektoratowi Kukiza, tym ludziom, którzy no, nie chcą żyć w rządach mafijnych, powiedział: jesteście głupi, macie to kupić. I teraz pytanie, czy oni się zgodzą być głupimi?
Nie kupią się. Dzisiaj śledziłem i to, jak ogłoszono tak naprawdę na Twitterze wygraną Andrzeja Dudy, jak ogłoszono w...
Ale TVN ogłosił wygraną Bronisława Komorowskiego.
Nie, tak, nie, to zostawmy już akurat TVN, bo
No sondaż, no telefoniczny.
jak na Twitterze, jak na portalach internetowych zwycięstwo Dudy. Ci, którzy się komunikują przy pomocy nie telewizji, nie mainstreamowej telewizji, tylko przy pomocy tych społecznych, internetowych i telefonicznych środków przekazu, ogłosili zwycięstwo Dudy. Dlaczego? No bo w pewnym sensie potwierdza to twoją tezę. Prezydent Komorowski był agresywny, jakby się napił za przeproszeniem jakiegoś pobudzającego środka, co zresztą być może przy takim stanie nerwowym, jaki zaprezentował pan Bronisław Komorowski, to Andrzej Duda powinien spytać, co pan pił? Tak wyglądało. On przerywał w którymś momencie, mimo uspokajających sygnałów od dziennikarzy, ale panie prezydencie, umawialiśmy się na co innego. On nie zważał na nic. Nie zważał na nic. I Andrzej Duda ma szansę trafić do tych, którzy, było to dzisiaj i wczoraj widać, przychodzą na jego wiece, na te wiece otwarte. To są setki, setki, setki ludzi. Podczas gdy dzisiejsza, już nie wiem, które otwarcie na Śląsku, Bronisław Komorowski spotyka się w zamkniętych salach tylko i wyłącznie z wiernymi sobie poddanymi, którzy chwalą go z każdej możliwej strony.
No ale liczy na tą przemoc medialną, jednak na ten zasięg techniczny TVN-u i tych mediów, które są lojalne. Ja zresztą się zastanawiam, na ile jeszcze główny właściciel TVN-u będzie się tolerował taką sytuację, że to jest w tej chwili narzędzie sztabu, tak jak Gazeta Wyborcza Bronisława Komorowskiego, że to nie ma nic wspólnego z byciem normalnym.
Ale mówisz o nowym właścicielu.
No tak, no tak.
<laughs> Nowym, no,
Ja się zastanawiam, bo jednak to są stacje, to są wszystko kapitały, które gdzieś tam funkcjonują w normalnych warunkach, gdzie obowiązują jakieś zasady. A tutaj mamy do czynienia wyłącznie z manipulacją.
Dobrze, panowie, mamy tylko 2 minuty. Ja od razu powiem, bo z wyniki sondy już znam. 96% z tych państwa, którzy wzięli udział w naszej sondzie, uznało, że Andrzej Duda nadal jest faworytem w wyborach prezydenckich.
że wygramy.
4%, że przestał nim być, a być może nigdy nim nie był. Jedno pytanie, jakie błędy popełnił wczoraj Andrzej Duda podczas tej debaty? Takie błędy, których no, na pewno musi się wystrzegać podczas tej czwartkowej.
To już powiedziałem. To on musi narzucić narrację w ocenie ostatnich 8 lat. To on
Musi być bardziej asertywny?
musi być bardziej, może nie agresywny, bo no, Ale <laughs> ja doskonale znam, że cienka granica jest.
Asertywny.
Ale to on musi narzucić narrację. Tutaj no, wystarczy przypomnieć wszystkie podstawowe parametry do tego, jak żyło społeczeństwo, jak się zachowywały banki, jaki był rozwój gospodarczy. 7% rozwoju gospodarczego. Każda tabela nawet wyborczej pokazuje to zarządów Jarosława Kaczyńskiego.
No, Bronisław Komorowski powiedział, że mamy 22% wzrost gospodarczy. No po prostu widać, że rażąca nieznajomość kompletnie parametrów gospodarczych, brak wiedzy na takim poziomie ośmieszającym.
On popełniał błędy takie polegające, że
I trzeba było zareagować. Panie prezydencie, 2%, nie 22%.
Ale rozumiem, Bronisław Komorowski sobie policzył chyba <laughs>
jak 8 miliardów jak 8 miliardów na
No sumował, ale może
każdy z tych 8
armię,
jeszcze wzrost czasów PiSu razem jak dorzucił,
lat.
tak, jak 8 miliardów na armię, kiedy za naszych czasów było 4.
to tam mu wyszło.
Otóż inne były przychody państwa w tym momencie.
Ale też była mniejsza korupcja, bo wie pan, połowę nie trzeba było tam dla kumpli, no, więc my kupujemy w tej chwili parę sprzętów, które do niczego się nie nadają, jak leopardy czy helikoptery.
Ale wróćmy. On musi narzucić narrację, ale z tym samym miłym uśmiechem, z tym samym wspaniałym spokojem, z tym samym taką otwartością musi obudzić nadzieję.
Dobrze. Odwiedził mnie dzisiaj Jan Pietrzak, który powiedział, że ma 8 rad dla Andrzeja Dudy. Ja wszystkich nie spamiętam, ale wysłałem to kolegom, no bo cóż ja mam z tymi radami zrobić. Pierwsza jest taka, przemawiać do ludzi, patrzeć na ludzi.
I tak robił.
Nie do pana Bronisława Komorowskiego, bo to nie on go wybiera.
No, nie do końca właśnie. To z tym był problem.
Po drugie, przypomnieć, że jeżeli nawet za Andrzejem Dudą stoi prezes, to za panem Bronisławem Komorowskim stoją pułkownicy z WSI. Jest ich zdecydowanie więcej, bo prezes przynajmniej wiadomo jest obliczalny, a dla kogo ci pułkownicy pracują, to nie wiadomo. A co gorsza, jak wiadomo, to się skóra jeży na plecach.
Dobrze, tylko jedna rada jeszcze, bo nie mamy czasu.
I wierzyć w to, być pewnym siebie, nie dać się zbić z pantałyku.
Tomasz Sakiewicz, Gazeta Polska i Telewizja Republika i pan Andrzej Urbański, były prezes Telewizji Publicznej, byli państwa i moimi gośćmi.
Kłaniam się.
To było polityczne podsumowanie dnia. Za chwilę kulisy manipulacji Flash, a później 22:30, 12 krok. Zapraszam w imieniu Rafała Porzezińskiego. Proszę być z Republiką i wszystkiego dobrego.